Dobra, niestety, ale tamten filmik mi się usunął, ale zrobiliśmy wszystkie foremki. Ciocia, ile powinno być ciastka w piekarniku?
Aż się upieką. Ja nie mam pojęcia. To jest najgorsze pytanie, jakie możesz mi zadać.
Czyli po prostu trzeba pilnować, bo ciocia też nie wie, ile powinno być, bo ciocia i sama je robi. Więc ja, one już są w piekarniku, a ja wałkuję kolejne ciasto, które nam zostało. Więc ja wam po prostu pokażę wynik końcowy. I po prostu trzeba, jak macie w piekarniku, to nieważne ile minut, ale co dziesięć minut, co dziesięć minut sprawdzać, nie ciocia?
No gdzieś tak.
Co dziesięć pięć minut trzeba sprawdzać te ciasteczka, czy, czy się nie przypaliły. Więc widzimy się po rozwałkowaniu. A, i przy ugotowaniu wszystkich, wszystkich ciasteczek. Więc wtedy ja wam po prostu powiem. Powiem wam po prostu tam są. Mogę... To tyle, co mogę wam pokazać. Że one są tam. I że prawie gotowe, tak? Tak. Bo tutaj są. I tutaj są foremki. Oczywiście każda została wyciśnięta. Jak się wycisną, to ja wam pokażę. Piu. Dobra, już ciasteczka są wyciśnięte, tak one wyglądają. Tu jest taska. Idziemy zobaczyć, jak wyglądają tamte w piecu.
Musimy tam te resztki ciasta zaraz też dokończyć.
Zobaczcie! Jakie ładne. Patrzcie.
Ci powiem, że robi się lepiej, się wypłukuje tę sól.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, prawda?
Chyba uratuje. Wiesz?
No, to jest taki.
Bo, bo zdążyłam w porę, zobacz, zdążyłam, ci powiem, w, w porę zauważyć.
Okej. Okay. Oj, gdzie my się teleportowaliśmy? Hmm? Jeszcze raz. I tak prezentują się ciastka po, wyło- po wyłożeniu ich z piekarnika. Tu jest druga tura. Są takie smaczne, takie chrupiące. Takie fajne, smaczne. Więc jest gotowe. No. Jak chcecie, możecie sobie wzią- zrobić jakiś cukier, cukier i ozdobić sobie. Więc pa, pa.